Cześć! Pokażę Ci, jak zrobić pho, tradycyjne danie kuchni wietnamskiej, niesamowicie esencjonalny i wyrazisty w smaku rosół. Zacznijmy od imbiru. Wielkości Twojego kciuka przekrój na pół. Tak samo przekrój czosnek i w końcu cebulę. Nie pozbawiaj łupin. Przełóż warzywa do naczynia żaroodpornego i wstaw do piekarnika. Niech się porządnie zrumienią. Goleń wołową najlepiej ze szpikiem przełóż do garnka. Zalej zimną wodą, wstaw na ogień i niech się gotuje. Tymczasem zajmij się przyprawami. Cynamon, goździki, wszystko podpraż. Następnie w moździerzu potłucz na mniejsze kawałki i przesyp do woreczka, tak żeby można było go później wrzucić do garnka. Zlewamy wodę z gotującego się mięsa i dokładnie mięso opłucz. Tak samo garnek, porządnie go umyj. Przełóż mięso do czystego garnka, zalej go świeżą wodą i przełóż upieczone warzywa. Na sam koniec dodaj przyprawy. Niech wywar się gotuje przez co najmniej 5 godzin. Pod koniec go doprawisz. Czas na konsumowanie. Porządna ilość wywaru, makaron ryżowy, mięso z ugotowanego wywaru, zioła, koniecznie szczypiorek i na sam koniec kilka kropel soku z limonki. Pho jest gotowe. Dokładny przepis znajdziesz też na moim blogu przepisytradycyjne.pl. Daj znać, jeżeli go wytestujesz.